The Last of Us to jedna z moich ulubionych gier, wciągająca fabuła, fajny, choć uproszczony system craftingu, a oprawa wizualna mimo upływu lat wciąż cieszy oko. Na najwyższym poziomie trudności stanowi całkiem solidne wyzwanie. Po latach postanowiłem do niej wrócić i już po dwóch godzinach usunąłem ją z dysku. Nie dlatego, że nagle przestała mi się podobać. Problem w tym, że ja już tę historię znam i nic się w niej nie zmieni, nawet jeśli przejdę ją dziesiątki razy. Ale The Last of Us wcale nie jest wyjątkiem. Podobnie miałem z God of War'em, Unchartedem, Maxem Payne'em i wieloma innymi tytułami. Gry te mogą być nawet narracyjnym arcydziełem, ale ich historie są liniowe i nie oferują większych zmian w kolejnych przejściach. Brakuje też mechanik, które mogłyby znacząco zmodyfikować rozgrywkę przy ponownym podejściu, jak na przykład losowe wydarzenia, alternatywne ścieżki fabularne czy rozwój postaci wpływający na świat. Jeśli główną siłą gry jest historia, to po jej poznaniu trudno znaleźć motywację do powrotu, chyba że rozgrywka sama w sobie oferuje wystarczająco dużo swobody i różnorodności, jak na przykład Red Dead Redemption dwa, jednak tutaj już mówimy o grze w otwartym świecie. Pojęcie replayability zaczęło pojawiać się w recenzjach i analizach gier już w latach osiemdziesiątych, gdy automaty arcade'owe i pierwsze konsole zachęcały graczy do ponownej rozgrywki. Pierwotnie chodziło o jedno, by gracze wrzucali kolejne monety. Plansze z najlepszymi wynikami były do tego bardzo skutecznym narzędziem. Pac-Man, Space Invaders czy Donkey Kong opierały się na biciu rekordów punktowych, co sprawiało, że gracze wracali, by poprawić swoje wyniki i zdobywać prestiżowe miejsca na tablicy. Na tym właśnie polega różnica między grami, które są jednorazowym doświadczeniem, a tymi, do których chce się wracać. Replayability to elementy gry, które sprawiają, że chcemy je przechodzić ponownie, odkrywać nowe możliwości i spędzać w nich setki godzin. I dzisiaj sobie opowiemy właśnie o rzeczach, które powodują, że chcemy spędzać w grach dziesiątki, setki, a nawet tysiące godzin. W grach kompetytywnych sprawa jest prosta. Chodzi o bycie lepszym. Tu nie ma napisów końcowych, nie ma jednej historii do przejścia. Każdy mecz to nowe wyzwanie i możliwość awansu w rankingu. W tytułach takich jak Counter-Strike, League of Legends czy Quake system rankingowy wyznacza, na jakim poziomie jesteś graczem. Im wyżej się wspinasz, tym bardziej wymagający przeciwnicy stają na twojej drodze. Ale rywalizacja w grach multiplayer to nie tylko pogoń za wygraną, choć z pewnością jest to jej ważny element, ale często chodzi o coś innego, na przykład o progres i doskonalenie się w danym tytule. Testujemy nowe strategie, uczymy się na bieżąco i integrujemy z innymi graczami, zarówno ze swoimi znajomymi, jak i z zupełnie obcymi osobami. Z czasem zaczynamy dostrzegać swoje postępy, a samo rozwijanie umiejętności staje się równie satysfakcjonujące, co sama wygrana. Poza techniką czy strategią gry M M O to również ważny aspekt socjologiczny. Czasami jest to współpraca, czasami po prostu czysta, nieskrępowana niczym zabawa. Czasem kłótnia z jakimś ruskim dzieciorem, co to puszcza jakieś ruskie memy, których nikt nie rozumie. To właśnie te momenty sprawiają, że wracamy do gry na setki godzin. W końcu chodzi nie tylko o to, żeby wygrywać, ale o to, żeby się wkręcić, rozwijać i czerpać radość z gry. Takie gry stały się taką wirtualną piaskownicą, w której spotykasz się ze znajomymi, A byłoby to co najmniej dziwne, gdybym w wieku trzydziestu lat chodził do piaskownicy spotykać się ze znajomymi. Losowość to kluczowy element gier, które chcemy przechodzić wielokrotnie. Najlepiej widać to w roguelike'ach. Weźmy Slay the Spire. Teoretycznie mamy określony początek i koniec. Musimy dotrzeć do finałowego bossa i go pokonać. Ale sposób, w jaki to zrobimy, za każdym razem jest inny. Talia, którą budujemy, układ przeciwników, zdobywane karty, wszystko jest generowane losowo. Do tego dochodzi kluczowy element permadeath. Zginiesz,
Oh, my sweet summer child.
wracasz na start, nie ma kontynuowania zapisu. Uczysz się na błędach i próbujesz od nowa. To ogromna różnica między Slay the Spire a takimi grami jak Dead Cells czy Hades, gdzie po każdej śmierci zachowujesz część swojego progresu. Twórcy dodatkowo podkręcili replayability, dodając codzienne wyzwania, które zmieniają zasady gry. Może dostaniesz potężne karty na start, a może przeciwnicy mają jakieś nietypowe buffy. Każde wyzwanie wymusza inną strategię, dzięki czemu gra nigdy nam się nie znudzi. Balatro. Pozornie prosta karcianka, w której po pokonaniu dwudziestej czwartej planszy praktycznie rzecz biorąc wygrywamy grę. Ale możemy grać dalej w trybie nieskończoności, a gra oferuje również tryb wyzwań. Te wyzwania, podobnie jak w Slay the Spire, wprowadzają modyfikacje, które zmieniają podstawowe zasady gry i wymagają nowego podejścia. Może dostaniesz narzucone jokery w slocie, a może mechanika punktacji będzie działać inaczej niż zwykle. Dzięki temu każda kolejna rozgrywka jest unikalna i sprawia, że chce się próbować nowych strategii i próbować budować coraz bardziej chore buildy. Podobny efekt można zobaczyć w grach hack and slash takich jak Diablo czy Path of Exile. Losowo generowane mapy, przedmioty i ogromne drzewka umiejętności sprawiają, że gracze poświęcają setki godzin na odkrywanie nowych buildów i strategii. To właśnie losowość sprawia, że gry pozostają świeże i nieprzewidywalne, co znacząco zwiększa ich regrywalność. Mechaniki takie jak proceduralnie generowane zawartości, zmienne warunki rozgrywki i systemy progresji wymuszające eksperymentowanie sprawiają, że gracze chętnie wracają do tych tytułów, by przetestować nieznane dotąd buildy. To właśnie dzięki temu roguelike'i, karcianki czy hack and slashe potrafią angażować na setki godzin, oferując unikalne doświadczenia przy każdym kolejnym podejściu. Niektóre gry prowadzą nas za rękę przez liniową fabułę, a inne dają pełną swobodę. I to my wtedy decydujemy, jak potoczy się historia, jak traktują nas N P C i jaką postać wykreujemy. W takich grach nie chodzi tylko o wybór klasy czy zestaw umiejętności. Decydujemy też, kim naprawdę się stajemy w oczach przedstawionego świata i jaki mamy na niego wpływ. Możemy być potężnym magiem albo brutalnym barbarzyńcą. Możemy kroczyć ścieżką światła i stać się bohaterem, o którym mistrz Jaskier napisze pieśni, albo rozdupcać wszystko i wszystkich na swojej drodze.
Każda decyzja wpływa na świat i na to, jak reagują na nas N P C. Klasyczne R P G oferują ogromną wolność w wyborze naszej roli. Wojownika, maga, łotrzyka, barda, do wyboru, do koloru. Każda klasa nie tylko zmienia styl walki, ale również sposób rozwiązywania napotkanych problemów. Mag może rzucać zaklęcia i bawić się iluzjami, a barbarzyńca wpada w, z wielką pałą i rozwala wszystko na, na swojej drodze. I bardzo często te różnice widoczne są nie tylko w samej mechanice gry, ale także w interakcjach z N P C-ami. Dodatkowo moralność postaci w takich grach ma realne konsekwencje. Możemy być szlachetnym bohaterem, który pomaga innym, lub cynicznym oportunistą, który zdradza sojuszników i wykorzystuje każdą okazję dla własnych korzyści. Każdy wybór wpływa na bieg historii, co sprawia, że każda rozgrywka może wyglądać inaczej. Przykładem świetnej gry z takimi mechanikami jest Star Wars Knights of the Old Republic. W tej grze system jasnej i ciemnej strony mocy wpływa nie tylko na naszą postać, ale także kształtuje jej relacje ze światem. Możemy być Sithem
Albo żądnym krwi Jedi. Wyłączcie telewizję, włączcie myślenie, pamiętajcie, ile osób zginęło podczas ataku na Gwiazdę Śmierci.
Kiedy wybieramy jasną stronę, rozwijamy umiejętności wspierające innych, takie jak leczenie, obrona i umiejętności przekonywania innych do dobra. Z kolei na ciemnej stronie zaczynamy wykorzystywać swoje umiejętności do manipulacji, niszczenia i budowania własnej potęgi. Zwiększa się nasza siła, ale za cenę moralnych kompromisów. Każdy wybór, który podejmujemy, nie tylko zmienia historię, ale i to, jak nasza postać rozwija się w trakcie gry. Każda strona mocy oferuje zupełnie inne podejścia do rozwiązywania konfliktów. To sprawia, że KOTOR staje się jednym z najbardziej regrywalnych tytułów, zachęcając do wielokrotnego przechodzenia z różnymi ścieżkami i umiejętnościami. Jednak nie wystarczy dodać kilku różnych finałów. Kluczowe są mechaniki, które sprawiają, że każde kolejne podejście jest inne niż poprzednie. Detroit Become Human pokazuje, że jeśli gameplay jest zbyt oskryptowany, a mechaniki rozwoju postaci są ograniczone, ponowne przejście mogą już nie być tak satysfakcjonujące. Pomimo mnogości zakończeń, jakie ta gra posiada, ostatecznie to kombinacja wpływu na świat i zróżnicowanych mechanik gameplayowych, jak rozwój postaci, sprawia, że gra pozostaje atrakcyjna na dłużej. Jeśli gra oferuje prawdziwą swobodę w rozwoju postaci, daje nam różne możliwości rozwiązywania problemów, nabyte umiejętności są unikalne na przykład dla poszczególnych klas, to każde przejście takiej gry może być przeżyciem unikalnym. Gry usługi to bardzo specyficzny typ gier. Są one zaprojektowane w taki sposób, by zapewniały graczom rozgrywkę przez długi czas. W przeciwieństwie do tradycyjnych gier, które najczęściej oferują jednorazowe doświadczenie, gry usługi są w ciągłym rozwoju. Są to tytuły, które regularnie otrzymują aktualizacje, nowe wydarzenia, wyzwania i treści, co sprawia, że gracze wracają do nich przez miesiące, a nawet lata.
Mechanika takich gier jest oparta na tworzeniu długofalowej relacji z graczami, którzy traktują je jak usługę, do której mają dostęp przez cały czas. Świetnym tego przykładem jest WoW, który wciąż pozostaje jednym z najważniejszych tytułów w gatunku M M O R P G. Gra jest stale aktualizowana przez lata. Regularnie wychodzą nowe rozszerzenia, zmiany w rozgrywce, nowe postacie. Istnieje cała kultura wspólnoty, czyli gildie, wyścigi o miejsca w rankingach, a także ciągłe wydarzenia w grze, które angażują społeczność. Jednak, żeby nie było zbyt kolorowo, to twórcy też bardzo często wykorzystują fomo. Można powiedzieć, że w grach live service jest to jeden z kluczowych elementów, które sprawiają, że gra staje się wciągająca i utrzymuje graczy zaangażowanych na długi czas. Regularne wydarzenia, ekskluzywne przedmioty, sezonowe wyzwania. Gracze czują presję, by brać w tym wszystkim udział. fomo ma także silny wpływ na społeczność, ponieważ gracze rywalizują o nagrody i prestiż, co sprawia, że stała aktywność w grze staje się niemal niezbędna i dodatkowo premiowana. To zjawisko wpływa na długoterminowe zaangażowanie graczy i pomaga utrzymać grę jako usługę, której nie widać końca. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, jak ogromny wpływ na współczesny gaming miało I D Software. Otóż w Doomie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku znajdował się system Demo Recording, pozwalający graczom nagrywać swoje rozgrywki. Na rozwój sytuacji nie trzeba było zbyt długo czekać, bo już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku powstała strona Compete N, skupiająca wokół siebie pierwszych speedrunnerów Dooma. Było to jedno z pierwszych miejsc w sieci, gdzie gracze mogli porównać swoje czasy, udostępniać nagrane dema i rywalizować o rekordy. To właśnie tam zaczęła kształtować się kultura speedrunów, która dziś obejmuje setki gier i miliony graczy na całym świecie. Podobnie jak Doom, ogromny wpływ na rozwój speedrunningu miał również Super Mario sześćdziesiąt cztery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ta gra stała się jednym z fundamentów współczesnej sceny speedrunowej, a jej otwarte poziomy pozwalały na eksplorowanie nowych strategii przejścia. Właśnie w Super Mario sześćdziesiąt cztery narodziły się jedne z najbardziej kultowych technik speedrunningowych, takich jak Backward Long Jump, pozwalający na osiąganie niewiarygodnych prędkości i pomijanie dużych fragmentów gry. Gracze zaczęli eksperymentować z optymalizacją ruchu, szukaniem glitchy i ustanawianiem coraz bardziej wyśrubowanych rekordów. Ostatnio stała się rzecz absolutnie historyczna, jeśli chodzi o speedruny. Ten pan o pseudonimie dinossindgeil przeszedł wszystkie Souls-like'i od studia From Software, czyli Demon's Souls, Dark Souls, Dark Souls dwa, Dark Souls trzy, Bloodborne, Sekiro i Elden Ring pod rząd, bez śmierci, bez żadnego otrzymanego damage'u, bez levelowania postaci. Na tę chwilę jest to prawdopodobnie najtrudniejszy challenge do wykonania. Chociaż są jeszcze randomizery. Są to modyfikacje, które losowo zmieniają elementy gry, takie jak rozmieszczanie przedmiotów, układ poziomów czy nawet mechaniki rozgrywki. Początkowo powstawały jako sposób na urozmaicenie dobrze znanych gier, ale szybko stały się nieodłącznym elementem sceny speedrunningowej. W klasycznych tytułach takich jak Dark Souls randomizery sprawiają, że każda rozgrywka jest niepowtarzalna.
Gracze muszą polegać na znajomości gry i umiejętności adaptacji zamiast na wyuczonych schematach. To wprowadza zupełnie nowy wymiar wyzwania, bo nie wystarczy już perfekcyjnie opanować optymalną trasę. Trzeba dynamicznie reagować na losowe warunki. Jednym z najpopularniejszych randomizerów jest Foggate Randomizer, który losowo zamienia wejścia do lokacji i bossów w Dark Souls, sprawiając, że każda nowa rozgrywka jest zupełnie nieprzewidywalna. Możesz na przykład wejść do kaplicy Firelink i od razu znaleźć się w komnacie Gwyna, czyli finałowego bossa. Istnieją też randomizery, które mieszają wszystkich przeciwników w grze, sprawiając, że nawet najbezpieczniejsze lokacje mogą stać się koszmarem. Możesz spotkać potężnego Smauga na moście w Undead Burg albo walczyć z czterema królami w ciasnym korytarzu. Takie zmiany wymuszają zupełnie nowe strategie i potrafią przetestować cierpliwość nawet najbardziej doświadczonych graczy. Społeczność nieustannie tworzy nowe modyfikacje, sprawiając, że nawet najbardziej ograne tytuły wciąż mogą zaskakiwać. A jeżeli i randomizery nam się znudzą, to zawsze można przechodzić Soulsy na przykład na gitarze od Guitar Hero. Pozdro, Remczak. Oczywiście powodów, dla których wracamy do gier, jest multum, może być to nawet nostalgia, ale sam przekonałem się na własnej skórze, że niektóre gry, do których wróciłem po wielu latach, zestarzały się tak bardzo, że okazują się być lepsze w mojej głowie niż są w rzeczywistości. Ale są też przecież mody ulepszające grafikę, poprawiające systemy walki. Ostatecznie to, co sprawia, że wracamy do gier, jest niezwykle różnorodne i zależy od naszych osobistych preferencji. Jedni odnajdują satysfakcję w rywalizacji, inni w losowości i eksperymentowaniu z mechanikami, jeszcze inni w głębokich wyborach fabularnych czy długoterminowej progresji. Dla niektórych kluczowa jest społeczność i wspólna zabawa, a dla innych możliwość testowania własnych limitów w speedrunach i wyzwaniach, których twórcy nawet nie przewidzieli. Jedno jest pewne, dobra gra to taka, do której chce się wracać, nawet jeśli niekoniecznie musimy ją przechodzić od początku do końca. Czy przyszłość gier skupi się na coraz większej swobodzie, czy może wręcz przeciwnie, na oskryptowanych, jednorazowych doświadczeniach? Czas pokaże. Gry przyciągają na różne sposoby, o których nie wspomniałem w tym filmie, bo nie sposób wymienić ich wszystkich. Jedni kochają eksplorację i swobodę, inni po raz kolejny chcą przeżywać znaną im już fabułę, a jeszcze inni doceniają po prostu świetnie zaprojektowaną mechanikę rozgrywki. Niektóre tytuły żyją latami dzięki społeczności i powtarzalności, a inne pozostają w pamięci jako jednorazowe, ale niezapomniane doświadczenia.